W niedawno udzielonym wywiadzie Leo Messi zapowiedział, że bardzo możliwe, że już długo nie pogra w piłkę. A Cristiano Ronaldo nie dość, że zaraz nie będzie miał gdzie grać w piłkę, to powiedział, że jeżeli wygra Mistrzostwo Świata, to kończy karierę. Zatem słuchajcie, to może być ostatni taki draft w historii. Ostatni draft, w którym w jednej jedenastce znajdzie się Leo Messi i Cristiano Ronaldo. I wiem, że brzmi to absurdalnie, ale dzieją się takie rzeczy, że gdyby któryś z nich zdobył Mistrzostwo Świata, naprawdę nie zdziwiłbym się, gdyby stwierdził, że kończy karierę piłkarską. Zatem cieszmy się z ery Ronaldo i Messiego, bo może się ona naprawdę szybko skończyć. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam informację, która powinna zainteresować wszystkich pełnoletnich widzów tego kanału, ponieważ oficjalny sponsor reprezentacji Polski, no i partner tego kanału S T S, przygotował teraz akcję Wygraj Mundial, gdzie do zgarnięcia macie do pięciuset złotych, em, które dostaniecie za realizację zadań. Zatem naprawdę warto się tym zainteresować, tym bardziej, że łączy się to razem z moją promocją powitalną, e, gdzie cały czas macie do odebrania zakład bez ryzyka, e, cały czas do zgarnięcia jest sześć dyszek za wykonanie zadań i cały czas macie do tysiąca pięciuset złotych w bonusach za pierwsze trzy doładowania konta. Zatem sprawdzajcie koniecznie link w opisie, rejestrujcie się z kodem KOZA, ponieważ to, jak widzicie, daje naprawdę fajne bonusy. No a przecież już we wtorek Polska gra na mundialu i mam nadzieję, że to będzie pierwszy mecz tak samo dobry jak ten, który rozegraliśmy na Euro dwa tysiące szesnaście i potem będziemy kontynuowali naprawdę pozytywną passę. Ja w to wierzę, mam nadzieję, że wy także. A, a nawet jeżeli uwierzycie, a coś pójdzie nie tak, no to tu przydaje się zakład bez ryzyka. Tak więc sprawdzajcie koniecznie promocję. Oczywiście do gry zaraz wchodzą chociażby we wtorek Mistrzowie Świata, e, więc będzie się działo. Wszystko zresztą do obstawienia na S T S, więc korzystajcie, sprawdzajcie i rejestrujcie się z linku w opisie. A teraz już rozpoczynamy ten draft i zobaczymy, czy za pierwszym razem uda nam się trafić no dwóch największych rywali wszechczasów. W szczęś-, w sensie chyba no nie było tak długiej, tak takiej rywalizacji pomiędzy, e, tej klasy zawodnikami. Weźmy sobie formację, która pozwoli nam dać ich na pełnym zgraniu, albo zapewnić im zgranie i rozpoczynamy. O, no tak, drafty. Ronaldinho dać tu mogę, ale nie mogę, więc dajmy João Cancelo, który przynajmniej zapewni zgranie Cristiano, którego tutaj nie mamy. No, jest za to Arek Milik, więc na razie przynajmniej weźmy Polaka. Prawe skrzydło, no tutaj liczę na Leo Messiego, jednak ojoj, jest Gareth Bale. Zatem nie pozostaje nam nic, tylko mieć nadziei na to, że ujrzymy gdzieś tutaj tych legendarnych zawodników, ale to może być długa przygoda. Trafiamy Pele, trafiamy Eusebio, ale co nam po nich? Nas interesuje tylko legendarna dwójka argentyńsko-portugalska. Nawet Dudek nie sprawi, że będę tutaj zadowolony. Oj, coś czuję patrząc na to, jak sypie, że możemy spędzić tutaj wiele długich draftów. No już bliżej Ronaldo się być nie da. I to w sumie dosłownie.
Drugie podejście, oczywiście bierzemy formację. Ojoj, tu nie ma formacji, w której mógłby zagrać i Messi, i Cristiano. Przecież no nie ma. Bo normalnie moglibyśmy wrzucić środkowego pomocnika ofensywnego na środkowego napastnika albo napastnika na środkowego napastnika, tak. Eee, no, no drafty w FIFA dwadzieścia trzy i nowa chemia to nie jest przemyślany pomysł. No bo nawet takiego Neymara nie możemy dać na środkowego napastnika. Nawet takiego Salaha nie można dać na skrzydło. Ale dobra, nie przejmujmy się tym, polujmy. Polujmy na tych, których chcemy zobaczyć, chociaż na razie nie ma tych dwóch wielkich rywali. Ale jest za to Vinicius osiemdziesiąt osiem, no ta karta wygląda cudownie. Jeszcze teraz, kiedy e, karty Explosive naprawdę uciekają każdemu, no, no to jest, to jest naprawdę gościu, którego każdy chciałby mieć w swoim składzie. My chcielibyśmy mieć w swoim drafcie Cristiano, ale ani Cristiano, ani Messiego. To już druga próba za nami. Jest formacja, w której i Messiego, i Ronaldo możemy umieścić i jest... Jest Leo Messi, jest Cristiano Ronaldo. Nie do końca o to nam chodziło. Ehm, słuchajcie, biorę Messiego, bo jest wyżej oceniony niż Cristiano. I tu trafiam Cristiano Ronaldo. Jest G W, jest Gabriel Jesus. Weźmy G W. Aczkolwiek no nas nie interesuje Francuz. My czekamy na Portugalczyka, my czekamy na Cristiano. Yaya Touré też może być. No niech będzie ten Vinicius, już niech stracę. A tu Cristiano i mamy ten draft zrobiony. No nie, Freddy Ljungberg tutaj pasuje, bo jeżeli teraz trafimy Ronaldo, to zagramy sobie ten draft, zobaczymy, jak to pójdzie. No ale nie ma Cristiano. Park też się tu przyda na L P K. Dwa ostatnie miejsca, gdzie może być Cristiano Ronaldo. Tu go nie ma. Może tutaj Cristiano Ronaldo. Na niego musimy jeszcze trochę poczekać. A wielka szkoda, bo ten draft, no oczywiście poza tymi automatycznymi wyborami, miał naprawdę wielki potencjał. Dalibyśmy sobie Viniciusa, Park Ji-sunga na L P, gdzie on z tą obroną naprawdę by sobie radził. Szkoda wielka, bo no, no, no liczyłem, że skoro nam dało ich dwóch, to że zaraz pojawi się jeszcze raz Cristiano. Nie pojawił się, ale mamy przynajmniej pewność, że zarówno Messiego, jak i Cristiano można w drafcie dostać. No szkoda, że w jednym wyborze. Skoro wiemy, że to jest możliwe, to to zróbmy. Messi i Cristiano. Dostajemy Messiego. Najgorzej tylko, że no dostajemy go na ławkę, ale okej, ewentualnie będę nim grał jako środkowym pomocnikiem ofensywnym, tylko musimy dostać Cristiano. Trafiliśmy Messiego po raz kolejny, no ale, ale bez Cristiano w tym przypadku nas to w ogóle nie interesuje. Ofensywne cztery trzy trzy, no formacja idealna, żeby zmieścić tutaj Ronaldo i Messiego. Ronaldo nie ma, jest Rafinha, którego w ogóle tu nie chcemy wziąć, bo nam zabiera miejsce, dlatego też zdecyduję się na Neymara. Możliwe, słuchajcie, gdyby Brazylia wygrała, też bym się nie zdziwił, gdyby Neymarito stwierdził, że a, teraz to już zrobi sobie codziennie urodziny siostry i kończy z piłką nożną, więc pasowałby nam tu także. Tu musi być Messi.
Nie ma Messiego i obawiam się, że przez to ten draft raczej nam się nie uda, bo nauczony doświadczeniem wątpię, abyśmy w każdym z tych, znaczy żebyśmy w tych slotach znaleźli te dwie karty, których szukamy. Ale spokojnie, nie traćmy wiary. Mamy na przykład Donnarummę pod Messiego i Neymara, idealny bramkarz pod zgranie. No zobaczcie, jakby to chodziło. Federico Valverde, tu dostajemy kogo? Na bramce wybrałem Dudka, ale pojawiłby się tu Donnarumma. Zobaczmy, czy obrońcy mieli bezgranie. No oczywiście, że my mieli, no to byłby tak piękny draft. Z dwoma kartami hero w obronie. Na lewej stronie mielibyśmy wtedy Uuu, Mendiego. Co prawda po prawo byśmy nie mieli obrońcy, ale no nawet ten Benjamin Pavard, wydaje się, że on tutaj by się odnalazł lepiej. No ogólnie byłby to fajny draft, nie? Byłby. Tylko problem jest taki, że mówię to wszystko w trybie przypuszczającym. Nie ma Messiego, nie ma Ronaldo, lecimy dalej. Znów mamy dobrą formację i znów liczę na to, że nam się uda. Rozpoczynamy od Leo Messiego. Dajcie nam proszę Cristiano, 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 Cristiano. Salah może być, znaczy to jest super karta, ale wszyscy wiemy, jakie są cele tego draftu i Momo Salah ich nie spełnia. Ale spokojnie, wiele slotów jest jeszcze na trafienie portugalskiego napastnika i liczę, że to nam się uda. Może tu, może teraz. Garrincha super, no ale nie o niego nam chodzi. Cristiano? No chodź, no nie bądź taki. Mili dla ciebie będziemy, będziesz grał kiedy chcesz. Co? No nowy ośrodek treningowy jest! Cristiano! A ja? Ja wiedziałem, jak go do siebie przekonać. Widzę Ruda Gullita, ale jest Cristiano Ronaldo i słuchajcie, teraz tak. E, czy uda nam się go jakoś tutaj zgrać? To jest pytanie. Bardzo chciałbym, żeby ten draft miał sens, w sensie zawodników, których tutaj mamy. No i Park Ji-sung wydaje się, że daje dużo sensu. Oczywiście jest Ricardo Kaká, e, ale Park sprawia, że Cristiano dostaje tutaj naprawdę mocne zgranko. Jest oczywiście Niaka, e, Nakata, e, ale my weźmiemy tu Park Ji-sunga. Zobaczmy sobie środkowego pomocnika. Sergio Oliveira. No trochę pasuje, trochę nam tu nie pasuje. Oj, Froilera biorę na razie, ale to jest bez sensu. No mam nadzieję, że uda nam się zrobić jakieśkolwiek gwiazdki zgrania na tych zawodnikach, no bo jeżeli ten Messi i Ronaldo nie będą mieli zgrania, tak średniawka troszeczkę. Em, tu ym, Pereira na pewno jest sensowny, bo też nie mamy nikogo, kto by działał pod Messiego. Może tutaj Mendes? Niestety, cały czas nie, no. Robi nam się draft mocno pod Cristiano Ronaldo i to tak naprawdę mocno, mocno, dlatego nawet weźmiemy Pepe, bo on tutaj pasuje. Ale jeżeli Messi ma mieć zero kwadracików, to ja nie chcę nim grać, no. Może Donnarumma chociaż nam tu poleci. Nie ma Donnarummy, jest Dudek, który pasuje. Eee, bierzemy Jerzego Dudka, no bo oczywiście jest Schmeichel, ale no to to jest bez sensu. Weźmy, weźmy Dudka, bo on tutaj em, daje dużo. No i zobaczmy. Kolejny bramkarz bez Donnarummy jest Mvogo. Bierzemy go sobie, żeby ewentualnie dać zgranie Messiemu, jeżeli będziemy mieli dobrych obrońców. Jest Frankowski, ale jego nawet do składu nie mogę dodać. No tutaj cała masa kolejnych nieprawdopodobnych talentów i powiem szczerze, ee, <laughs> z jednej strony ten draft wygląda nieźle, Z drugiej strony, o matko, ta obrona jest tak dramatyczna, że ja pierwszego meczu nie wygram. Nawet gdybym ja chciał tutaj kogoś wprowadzić, to po prostu to się nie ma prawa udać. Jeżeli ja wygram jakiś mecz, to tylko i wyłącznie dlatego, że będę strzelał więcej bramek niż moi rywale. No innej opcji zwyczajnie nie ma. I niech to wszystko poprowadzi Allegri. No co, co może pójść nie tak? Ale tak zupełnie na poważnie, udało się zrealizować cel. Mamy Messiego, mamy Ronaldo i zagrajmy ten jeden mecz. W sensie, dlatego jeden mecz, bo ja naprawdę czuję, że tej pierwszej rundy nie przejdziemy. Tarkowski, Pepe w środku obrony, to będą mega ciężary. No i mamy naszego rywala, zobaczmy, na co tutaj trafiliśmy. De Gea, no obrona bardzo przyzwoita, ofensywa niezła. Nie jest to bardzo dobry draft, ale boję się tej jego obrony, w sensie, kurczę, my mamy Ronaldo, mamy Messiego, ale potem, no są problemy, ale spokojnie, no nie po to mamy dwóch najlepszych z najlepszych, żeby tutaj mówić o jakichś kłopotach, prawda? Trzeba uwierzyć w tych zawodników, ale w Jamesa Tarkowskiego to ja za bardzo nie wierzę, przyznam szczerze. E, I zaraz prawdopodobnie będziemy się tego gościa pozbywali. Messi, dobra, spróbujmy. On wziął pauzę, jeżeli strzelimy gola, to może nam się uda już teraz go e, no, zniechęcić. Park Ji-sung dostał tę piłkę, Park Ji-sung! Ależ wyczekane to podanie. Park strzela. No i zobaczmy, co się teraz wydarzy. To byłoby szybkie zwycięstwo, ale wątpię. To ja też zrobię zmianę. E, i James Tarkowski. Dałeś z siebie wszystko, chłopie, ale tu wejdzie Pereira. To nie jest idealne rozwiązanie. Wiecie co, wezmę Dalota, bo on jest taki całkiem, całkiem mocny fizycznie. E, I on zagrał nas na środku obrony, bo Tarkowski z tym tempem to... Ojoj, to się źle skończy. Nieważne, czy miałby Lengthy, czy nie. W sensie, czy by działało Lengthy, czy nie. No bo już wiemy, że, że, że z tym jest trochę inaczej. Świetnie, Park Ji-sung. Widzę Rafaela Leao, Rafael Leao, jeszcze do Ronaldo, Cristiano Si! I czy będzie C? I czy będzie C? I czy będzie C? Zbij z Messim. Ojeju, gdyby jeszcze zbili piątkę z Messim, to już w ogóle byłby doskonały e, odcinek. Ale może przyjdzie do tego, znaczy tam Messi się pojawił, ale wiecie, gdyby razem zbili, zrobili C, to byłoby coś. I gdybym asystował Messim do Ronaldo, to może... Może się to udać. Zobaczmy, Freuler, oj, bardzo daleko wybiegł i źle się to może teraz skończyć dla nas. Ważne, żeby nie stracić bramki, a tutaj w wyniku tej przebitki nie wygląda to dobrze. Zobaczmy. Dobra, to luz. Dobrze, bramkarz. Oj, to wygląda groźnie. To wygląda groźnie, Dudek. O to chodzi, widzicie. Wiedziałem, żeby akurat Dudka ze sobą zabrać na ten nasz mały mundial. Ole, zagrał tam piłkę rywal. I Dudek nas ratuje po raz kolejny, ale to podanie naprawdę imponujące.
Okej, dobry gol dla rywala. To chyba Pele w ogóle strzelił. Eee, no, musiał, musiał w końcu pokonać Jerzego Dudka. Nie ukrywam, że tak jak się obawiałem, nawet po tych zmianach ta obrona no, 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 no nie jest łatwo. Łatwiej jest jednak mając e, w swojej drużynie Marquinhosa, Rudigera, Theo Hernandeza, Inform i Hakimiego, tak jak mam u siebie w składzie. E, i, I tym zdecydowanie łatwiej mi się operuje <laughs> niż tym zestawem zawodników. A teraz fatalny mój błąd i zaraz się może okazać, nie, na szczęście Pepe. Świetnie. Diaby, on pojawił się na boisku i ma to niesamowite tempo, które postaramy się wykorzystać. Diaby do Ronaldo, Ronaldo uderzenie, to miało być z pierwszej piłki, <laughs> uderzam i w swoim trzecim strzale zdobywam trzecią bramkę. Byłbym bardzo zły na miejscu rywala, bo on uderzył jakoś tak z trzydzieści pięć razy i mam wrażenie, że Dudek wyjął tak z pięć goli, dosłownie. To były najlepsze interwencje, jakie widziałem momentami, więc ojoj, to, to, to co się dzieje w tym meczu raczej nie sprawia, że rywal będzie zadowolony. Dudek! No i kolejny raz pokonuje e, napastnika rywali. Jerzy jest niesamowity. Messi, Messi, Messi. Dobra, spróbujmy fałszem. Messi, oj, jeszcze nabity rywal. Ale to będzie już ostatni akord tego meczu. Walnijmy mocno po prostu z tego stałego fragmentu gry. Jakkolwiek jeszcze próbował tutaj e, Park Ji-sung Skorpionem, jeszcze zbieramy tą piłkę. Nic z tego nie będzie. Wygrywamy to spotkanie, aczkolwiek X G rywala obstawiam na około siedmiu. I nie żartuję. Dudek zagrał mecz, który powinien być oceniony na dziesięć. Nie mam pojęcia, jak, jak to jest możliwe, że nie jest. Gościu obronił dwanaście strzałów, które leciały w jego bramkę. Zobaczcie, skąd te strzały były. I statystyki... No nie, z siedmioma przesadziłem. trzy jeden. Eee, dobra. Nie było tak źle. Lecimy dalej. Zatem przed nami runda druga i obawiam się, że, do, że ostatnia, bo patrząc na potencjał tego naszego składu, no kurczę, nie wygląda to najlepiej, a mój rywal ma jeszcze Bernardo Silva, Gnabry'ego, Wole, e, Folera czy Fellera. Pisaliście, jak czyta się nazwisko, dla mnie to będzie Woller. E, jedno jest pewne, oj, tu będzie ciężko, naprawdę. Oj, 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 czuję, że tutaj naprawdę będzie bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Już Tarkowski, oj, patrzę na ruchy jego kaki i wiem, że to nie będzie... Ej, no ale Tarkowski, czemu ty piłki zapomniałeś, chłopie? Nie, no Jerzy, nie w ten sposób, panie Dudek. Tyle interwencji tylko po to, żeby taki babol wpadł. A ja tam się w obronie też źle zachowałem, myślałem, że on uderzy wcześniej. No nic, niestety.
A, i tak nieźle wyszło jak na to, jaki on ma atak i kogo ja mam w defensywie. Oczywiście się nie poddaję, ale no myślałem, że w tej akcji akurat bramki nie stracimy, a teraz Freuler na spalonym. No niesamowite, że okazał się być szybszy od piłki. Leao do Messiego, Messi. Messi do Leao jeszcze to miało być, ale gra nie pozwala mi wybrać Portugalczyka Malasią, to ja już tu niewiele tu zdziałam, chociaż utrzymał piłkę w boisku. Malacia, Leao, Rafael Leao, ale ta piłka tym razem nie jak u Dudka, e, znaczy nie odbija się tak jak u Dudka i nie wpada do bramki, szkoda. E, mamy Salaha, który biegł w miejscu, widzieliście to? On, on przestał biec, zaczął biec w miejscu i nie mogłem dlatego dotrzeć do tej piłki. Teraz czysto. Wow, ale, ale to naprawdę, tego się nie spodziewałem. Pepe dostaje futbolówkę, nie znam jakby ustawienia tej drużyny przy rzucie rożnym, więc tutaj ciężko mi jest coś podziałać. Jest Pepe, jest Tarkowski, jest Riken. Spróbujmy Rikenem poszukać może uderzenia sprzed pola karnego, ale ja nie wiem, który on jest nożny nawet. Riken wjeżdża w pole karne, gdzieś tam może znajdziemy Ronaldo, nie trafia Ronaldo, ale jeszcze jest Salah, nie ma gola! Messi do Leao, dał radę, bałem się, że nam to zablokują, ale nie. Rafael Leao wjeżdża w pole karne, Rafael Leao, podanie na długi słupek. E, będzie szansa, żeby coś tu zdziałać. Park Ji-sung, spoko. Do góry. Aha, świetne podanie. No nic. No to to będzie już koniec tego meczu. W drugiej rundzie przegrywamy. Kurczę, żałuję, bo to, że ja tu nie strzeliłem, może to jest karma za to pierwsze spotkanie, bo naprawdę tak jak ja tam wygrałem, wbrew wszystkiemu, tak tu było parę okazji, żeby ten jeden gol przynajmniej wpadł, ale z drugiej strony rywal miał przewagę. Nie, jakby ja nie narzekam i tak jestem zadowolony, że z tą obroną, która była naprawdę ciężka do grania, udało nam się przetrwać przynajmniej pierwszą rundę. Atak był super, ale atakiem nie wygrywa się turniejów, a draft to turniej, który zakończymy sobie tymi dwiema promocyjnymi paczkami, no bo ten wynik, który uzyskaliśmy w drafcie, nie daje nam nic fajnego, a tu zobaczymy, czy trafimy może jakąś nową kartę Path to Glory, a może Leo Messiego, to byłoby coś, może Cristiano Ronaldo, choć to byłby duplikat. Tu mamy Casemiro, osiemdziesiąt dziewięć oceny ogólnej, to jest na pewno przyzwoity trafik, razem z nim Theo Hernandez. Ucieszyłby mnie on, gdyby nie fakt, że mamy czerwoną wersję Francuza w drużynie. A tu jeszcze, nie no w sumie niezłe trafienia, w sensie nie narzekam, ale z wszystkich osiemdziesiątek piątek, akurat dziś to musiał być Theo. Tu jest oczywiście szansa na Messiego albo Ronaldo w wersji World Cupowej, to byłoby coś fantastycznego, em, gdyby udało nam się któregoś z nich trafić, bo byłoby to idealne podsumowanie, bo przecież właśnie przez World Cup to może być ostatni draft w historii z Messim i Ronaldo. To co absurdalne, jeśli ich kariery się skończą, to tych zawodników w ogóle nie będzie w trybie kariery, oni będą jeszcze w fucie, ale już w trybie kariery na przykład znikną, to będzie koniec. Ciężko mi, naprawdę, kiedy stoimy w obliczu tego, że naprawdę to zaraz wszystko może się skończyć, ciężko mi jest jakoś się przyzwyczaić do tej sytuacji. Koniecznie dajcie znać, czy waszym zdaniem, jeśli wygrają mistrzostwa, jeden albo, albo drugi piłkarz, to czy rzeczywiście zawieszą buty na kołku, bo wydaje mi się, że to, to może być naj, najlepszy możliwy moment tak naprawdę. Kiedy jesteś jednym z najlepszych piłkarzy wszechczasów i twoim ostatnim meczem jest zwycięski mecz finału Mistrzostw Świata. To, to, to naprawdę brzmi niesamowicie. Tymczasem my otwieramy tę paczkę i liczę, że ona też będzie niesamowita. Mamy walkout, ale to niestety, znaczy to jest Karim Benzema, to jest super ocena, ale to niestety nie jest karta specjalna i wiemy, że Karim nie przykryje nam tutaj chyba żadnej karty Path to Glory, przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, przykrył. Skira. Skiriego. Okej. Nie wiem, czy będzie miał upa, ale spoko. Tutaj jeszcze mamy parę osiemdziesiątek czwórek i co najważniejsze, nie jakoś strasznie dużo duplikatów. I ten Al-Jaber, powiem szczerze, nie wiem czemu, ale wezmę akurat jego i zobaczmy drugie rozdanie. O, tego pana już znamy, no to Romero. Chociaż mam nadzieję, że on... Z jednej strony chciałbym, że dostał upgrade, no bo Argentyna wtedy zajdzie daleko, ale, ale niech wyjdą z drugiego miejsca w grupy, z grupy oczywiście za Polską. No i to byłby plot twist. Messi z Mistrzostwem Świata, ale wychodzi z drugiego miejsca w grupie za Polską. Nie wiem jak wy, ja jestem w stanie taki scenariusz zaakceptować.